Cześć, szczęść Boże, witam Cię w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Dzisiaj Jezus w Ewangelii, zanim w niebo wstąpił, mówi apostołom, żeby szli na cały świat i głosili Ewangelię. I wiemy o tym, że mamy głosić Ewangelię, że mamy się nie wstydzić naszej wiary, ale ogłaszać całemu światu tę dobrą nowinę. Tylko czasami człowiek się po prostu boi. Czasami brakuje tej takiej odwagi. Tutaj mi przyszedł do głowy taki cytat z pierwszego listu Jana, czwartego rozdziału, osiemnasty werset. Dokładnie tutaj się wyświetli. Ale już pierwszy, pierwsza linijka. Miłość usuwa lęk. Jeżeli chcesz głosić Boga, Ewangelię, ale się boisz, czujesz ten lęk, to przypomnij sobie, jak Jezus ciebie ukochał. Przypomnij sobie, jak Bóg ciebie ukochał. Ile On dla ciebie zrobił. On oddał swoje życie za ciebie. To jest niesamowita miłość. I czy ty w takim razie dla Niego nie jesteś w stanie powiedzieć o Nim innym ludziom? Też nieść im tę radość, którą ty masz w sercu, tę wiarę. Oczywiście może być tak, że ten lęk jest dalej za duży. Tak samo w dalszej części tego wersetu jest napisane, że w takim razie trzeba się wydoskonalić w miłości. To znaczy, że musimy jeszcze bardziej dbać o naszą wiarę, o relację z Bogiem. Po prostu, żeby Go jeszcze mocniej kochać. I wtedy będziemy w stanie głosić każdemu, głosić wszędzie, bez względu na okoliczności. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania i do zobaczenia za tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.